Witam was serdecznie, pięknie widzowie, w ten piękny dzień. W dzisiejszym filmiku dowiecie się, jak zagrać flex, kiedy macie przedmioty pod AP. Dodatkowa informacja, w tym filmiku zawarłem kod na darmową Jannę w czterech członach, nie powiem w których momentach, tak dalej, także Janna dla tych, którzy uważnie oglądają filmiki. Pierwszy człon kodu pojawia się teraz na ekranie. No i dobra, zaczynamy sobie giereczkę. Jeśli zauważam jakieś pary, to oczywiście kupuję. Tutaj wszedłem do planera drużyny, ponieważ chciałem zobaczyć, co jest w egzoteku, jakie przedmioty, żeby się zastanowić, czy tego nie zagrać. Ale tutaj nie ma moich ulubionych przedmiotów. Kolejne piłeczki. Tutaj jedna z par nam się ulepsza. Czyli w tym momencie wiemy, że będziemy grać tego Alistara z przodu. Do tego potrzebujemy jakiegoś bruzera. Darius jest lepszy niż Mundo. Natomiast Mundo jeszcze zostaje, ponieważ Zyra jest Street Demonem. No i być może Street Demon będzie tutaj aktywowany. Wydaje mi się, że jeśli mamy za dużo przedmiotów pod AP, to tak naprawdę jedyną dobrą opcją jest zagranie Ziggsa plus Branda albo jednego z tych. Natomiast ja tutaj jeszcze nie wiedziałem, czy mam za dużo przedmiotów pod AP. Mamy pierwszy augment, przerolowujemy trochę to, co nam się nie podoba. No i biorę torbę z przedmiotami, bo to jest dobre tempo zawsze. Ulepsza się Zyra. No i w tym momencie dostajemy jonową iskrę, czyli Ionic Spark. Mam ulepszonego Alistara, więc z pewnością to założę. Podbijam sobie tutaj poziom. Dlaczego? Dlatego, że mam coś ulepszonego na froncie, mam coś ulepszonego z tyłu, mogę złożyć ciekawe przedmioty, czyli wygląda na to, że mam stół pod wygrywanie. Dlatego też popycham poziom, dokładam synergię i nastawiam się na wygrywanie. Zamiast Kog'Mawa kupuję dodatkową Zyrę, no bo gdyby jakimś cudem trafiło mi się bardzo dużo Zyr, weszła sobie szybko na trójkę, to na pewno będzie świetną carry. Przynajmniej na razie. Tutaj trafiamy Twisted Fate'a z bardzo mocnym augmentem. Healing Orbs, czyli leczące kule, chyba po polsku, nie wiem. Natomiast no tutaj przewaga tych naszych potężnych przedmiotów z przodu sprawia, że z łatwością rozmontowujemy chłopeczka. Kolejny sklepik, dodatkowa Zyra oraz Serafina. Mamy też Jinx w sklepie, która jest ulicznym demonem. Nie jestem w stanie teraz zrobić ekonomii na 10 sztuk złota, dlatego ostatecznie tutaj wygrywamy sobie na Jaxa carry. Natomiast ostatecznie kupuję te Jinx, bo tak jak powiedziałem, wyższego poziomu ekonomii i tak nie trzasnę.
No i teraz zaznaczam sobie uliczne demony, gdyż na razie myślę właśnie o tym, żeby to zagrać. Tutaj mamy kolejny sklepik, 7 złota w kieszeni. Autujemy sobie przeciwników. Zastanawiam się po prostu, czy muszę wbić piąty poziom, żeby wygrać z najlepszymi, czy wystarczy zostać na czwartym. Stwierdzam, że wbiję piąty poziom. Troszkę za wolno to stwierdziłem i wyłożyła się automatycznie Serafina. Chciałem wyłożyć Jinx, ale tutaj akurat dużej różnicy nie ma w tym, która z tych jednostek by się wyłożyła. Wydaje mi się nawet, że Serafina może troszkę lepsza jest. Dlaczego tak? Dlatego, że Serafina korzysta z jednej z aktywnych synergii, które mamy na stole, a Jinx nie miałaby żadnej aktywnej. Tutaj wygrywamy z chłopeczkiem, także nasza seria jest kontynuowana i kupujemy Rasta ze sklepu, albowiem jest to jednostka, która da nam dodatkową synergię. A że ekonomii i tak nie mogłem popchnąć, no to tak właśnie robię. Tutaj mamy kolejne koło. Chcielibyśmy dobrać coś do tego łuku, żeby zwiększyć tempo naszego stołu, co zaowocuje większą szansą na kontynuowanie naszej serii wygranych. Dlatego biorę pasek. Pasek plus łuk daje nam Nashor. Nashor jest dobrym przedmiotem dla AP casterów, czyli magów. AP to jest moc umiejętności, a caster to jest rzucacz zaklęć. A że mamy teraz obecnie na stole najsilniejszą Zyrę, to ten przedmiot idealnie ją skomplementuje. Oczywiście Rast wjeżdża na stół zamiast tej drugiej Serafiny, gdyż no po prostu doda nam dodatkową synergię, tak jak wspomniałem wcześniej. Zastanawiam się tutaj, czy dokupić tego Rasta. Ostatecznie stwierdzam, że nieważne, sprzedajemy Jinx i po prostu podbijamy ekonomię do przodu, gdyż to najwyższy czas, żeby ta ekonomia zaczęła iść do przodu faktycznie. Tutaj trafiamy tego chłopeczka, który ma 100 HP i jesteśmy ustawieni nie do końca tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ Serafina nie jest w stanie przeciąć całego teamu teraz. Gdybyśmy stali po prawej stronie, to byłoby to możliwe. Teraz po prostu przecina dwóch tanków z przodu. No i walczymy, walczymy, ale niestety, no, stół chłopeczka jest silniejszy. Także z bólem serduszka oddajemy naszego streaka. Trafia nam się Serafina. Szkoda, że dopiero teraz. Przed tamtą walką byłoby lepiej. No i trafia się Mordekaiser. Mordekaiser jest oczywiście lepszym bruiserem w tym wypadku niż Darius, ponieważ po pierwsze kosztuje 3 sztuki złota, a po drugie oprócz dawania nam osiłka, osiłek to bruiser właśnie, Oprócz dawania nam osiłka, daje nam też technika. Czyli mamy tutaj teraz otwartą furtkę, żeby potencjalnie zrobić technik 4. Wycofałem wszystkie jednostki do tyłu. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ mój Alistar posiada Gargoyle Stoneplate. To jest przedmiot, który mówi, że za każdą jednostkę przeciwnika, która celuje w nosiciela tego przedmiotu, dostaje on odporności. Chcę więc zmaksymalizować użyteczność tego przedmiotu poprzez wystawianie Alistara na jak najwięcej jednostek przeciwnika, które w niego celują, żeby nabić jak najwięcej odporności od samego początku. No i tutaj trafiam Ziggsa oraz Ekko i w tym momencie stwierdzam, że Ziggs jest lepszy niż Zyra, zwłaszcza jeśli jestem w stanie aktywować jego obie synergie. Jestem w stanie to zrobić, ponieważ w sklepie była też Poppy. Także zamieniam sobie Ziggsa za Zyrę, zamieniam sobie Ekko za Serafinę, Poppy idzie w stół za Rasta. No i w tym momencie mamy aktywny Cyberboss, mamy aktywny geniusz strategiczny, czyli Ziggs jest bardzo mocny w tym momencie. Oczywiście przedmiot, który mieliśmy na Zyrze, też pasuje na Ziggsa, ponieważ jego archetyp jest taki sam jak Zyry, czyli jest po prostu AP casterem, czyli upraszczając magiem. Dostajemy jeszcze jakieś złoto, jakiś tam Rengar wpada, mieczyk oraz piąstka. No i co? No my chcemy ten stół cały czas wzmacniać, żeby celować w jak najwyższy poziom punktów zdrowia, dlatego też z paska oraz piąstki robimy Guard Breaker i kładziemy też mieczyk na Ziggsie, celując docelowo w Shojina. Pamiętajmy, że magowie potrzebują jednego przedmiotu, który ich aktywuje. Co mam na myśli, mówiąc aktywuje? Mam na myśli przedmiotu, który przyspieszy szybkość rzucania przez nich zaklęć. W tym wypadku miecz oraz łezka daje nam Shojin. Shojin po każdym ataku zwiększa naszą manę, także taki szczęśliwy Ziggs, który używa Shojina, aktywuje swoją umiejętność szybciej, gdyż dostaje więcej many z każdym autoatakiem. Dlatego też docelowo właśnie celujemy w Shojin. No i nasze zmiany na stole sprawiają, że wygląda on całkiem nieźle. Także Ziggs sobie tutaj ciupie i ostatecznie zwyciężamy z chłopeczkiem. Ekonomii tutaj nie robię, gdyż trzymam street demony w razie czego. No i tutaj z lewej strony przekręcamy, nic nas nie interesuje, z prawej strony też. Ostatecznie biorę przedmioty Pandory. Przedmioty Pandory, jak wszyscy dobrze wiedzą, są dosyć uniwersalne. Tutaj trafia nam się łezka, więc od razu robimy Shojin. Także w tym momencie już jakiegoś AP castera potencjalnie mamy z głowy. Aczkolwiek mam wrażenie, Że <clears throat> Brand jest takim magiem, który chce się zaktywować raz, a potężnie. Natomiast Ziggs jest takim magiem, który lubi też prędkość ataku. Dlatego docelowo na Brandzie widziałbym Shojin, Guardbreaker, ale też rękawice pod AP, tą różową taką, z piąstki i różdżki. A na Ziggsie Shojin, właśnie ten Nashor Tooth zostawię sobie wtedy i zrobimy coś jeszcze. Kolejna walka, tym razem na Nitro. Jak coś, to Nitro nagrałem wczoraj, aczkolwiek nie uwzględniłem wersji z Zeri. Także przepraszam was bardzo, zapomniałem kompletnie o tym. Więc tę wersję jeszcze prawdopodobnie nagram dodatkowo. No i Ziggs tutaj zostaje sam na placu boju z przeciwnikiem, ale ten przeciwnik, kiedy zostaje sam na sam, jest na wykończenie i ostatecznie wygrywamy. I w ten oto sposób docieramy do ekonomii maksymalnej, czyli w kieszeni będzie 50 sztuk złota, co owocuje 5 sztukami złota co turę dodatkowo. Dlatego przypominam, że warto jest wbijać maksymalną ekonomię. Natomiast mam serię wygranych, więc popycham poziom do przodu, albowiem mogę zwiększyć demo na ulicy na trójkę, czyli jeszcze wzmocnić mój stół. No i wychodzę z założenia, że chyba sprzedam tego Mordekaisera, żeby tę ekonomię odbić na 50. I ostatecznie tak też robię. Także mamy serię wygranych 3, mamy 50 sztuk złota w kieszeni, także jesteśmy szczęśliwi. Piąstka leci na Zairę, gdyż będziemy budować branda dodatkowo przyszłościowo. No i walczymy z chłopeczkiem. Bardzo fajnie to wygląda. 96 punktów zdrowia. Jesteśmy szczęśliwym chłopkiem. Tutaj na kole widzimy dużo ciekawych rzeczy, ponieważ tak, różdżka pasuje nam do piąstki, ale przedmiot nie jest priorytetem, ponieważ mamy puszkę Pandory. No i mamy też Ziggsa oraz Neeko. Neeko byłaby świetnym frontem, ponieważ jest strategiem, czyli pasuje do Ziggsa, no i też pasuje do ulicznych demonów. Natomiast Ziggs został zabrany, no a wiadomo, jakbyśmy Ziggsa szybko ulepszyli, to też mielibyśmy dużo lepsze tempo. Neeko ostatecznie udaje nam się wziąć. I teraz mamy opcję, żeby zrobić 5 demon ulicy na stole. Trafia się jeszcze Ekko. Także ostatecznie wystawiam Neeko za Ekko, jeszcze się zastanawiam. Wystawiam Ekko za Mundo, żeby mieć więcej strategów. I ostatecznie stwierdzam, że spróbujemy tych 5. Nie, przepraszam, nie stwierdzam tak. W sensie po prostu tworzę Neeko jako głównego tanka i wychodzę z założenia, że mam jeszcze serię wygranych, dlatego dociągnę to do 7 i tam właśnie odpalę 5 demonów ulicy. Tutaj mamy jakiegoś potężnego TF-a pod AD.
Widać, że docelowo będzie to MFK. No i tutaj robi się niby groźnie, ale ostatecznie chłopek dostaje w cymbał. Wbijamy sobie powoli doświadczenie. Mamy dalej serię wygranych, 5 z rzędu, dlatego jesteśmy wręcz zmotywowani, żeby popchnąć poziom tutaj i dołożyć demona ulicy, ponieważ to wzmocni nasz stół i zwiększy nasze tempo jeszcze bardziej, co oczywiście zwiększy szanse na utrzymanie serii wygranych. Dokładam więc Rengara po popchnięciu przedmiotu. Przepraszam, jakiego przedmiotu? Poziomu, cholera jasna. No i tutaj mamy Slayerów. Kayn mocno ubrany w 3 przedmioty i zobaczcie, on jest tak naprawdę dla nas bardzo ciężki do przejścia. Tytan mu się wbił, chłopek się leczy i o dziwo, my tutaj dostajemy w cymbał od tego Kayna. Także niestety nasza seria jest urwana w tym momencie. No i chłopek nas tu zapingował znakiem zapytania. Także w tym momencie chyba się za bardzo podniecił, że wygrał z nami. Miałem mu odesłać emotkę, ale mówię, nie, nie, dobra, spokojnie. Najpierw go rozegramy jakoś, a potem wyślemy mu emotkę, żeby mu się zrobiło głupio. No dobra, kochani, czas na drugą część kodu. M jak Małgorzata, D jak Danuta, A jak Ania, O jak Olaf i F jak Ferdek. Także pozostały wam jeszcze dwie części. Tutaj trafiamy jajco. Także będziemy oczywiście brać, wzięliśmy to najdłuższe takie, no bo jest najlepsze. Podbijamy sobie poziom. Wszedłem agresywnie tutaj na 8, bo chciałem już znaleźć Branda. No i roluję, trafiam Neeko, trafiam Ziggsa i w tym momencie wyzerowałem troszkę ekonomię. No i nie wzmocniłem stołu praktycznie w ogóle. No jedynie weszła jeszcze na stół Yuumi, która dała mi stratega. Natomiast po drugiej stronie mamy Zaję. Pod Anima Squad, troszkę tutaj. No i finał jest taki, że dostajemy w cymbał, także to wejście agresywne w level nie za bardzo nam oddało. Myślę, że było głupie. Też nie miałem serii wygranych, więc nie byłem zmotywowany. Głównie po to chciałem, żeby szybko trafić jednostki. Kolejne augmenty i tutaj stwierdziłem, że wezmę w czwórce siła, gdyż chciałem szybko znaleźć Branda level 2. I teraz dzieje się taka śmieszna rzecz, że tutaj jest Neeko i Ekko, no i muszę to kupić. Także mówię, no dobra, bierzemy to. Najwyżej zrobimy Neeko trójkę w tej grze. Zamieniam sobie to Neeko. Przerzucam przedmioty na jej silniejszą wersję. W międzyczasie jeszcze podrolowuję troszkę. No bo gdyby ten ziggs się ulepszył, to bylibyśmy stabilni pewnie w tym etapie gry. Natomiast stwierdzam, że dobra, podrolowuję. Znalazłem jeszcze jedną Neeko, czyli mamy ich 6. Także mój plan ze zrobieniem Neeko trójki faktycznie zaczyna się świecić teraz gdzieś tam w głowie. No i walczymy tutaj na Nitro. Jak to wygląda z tą Neeko dwójką? Jak na razie całkiem solidnie. Dzielnie sobie tutaj tankuje ta Neeko.
Ogólnie mam wrażenie, że Neeko bardzo lubi Crown Guard, czyli zbroję plus różdżkę. Także gdzieś tam docelowo na trójkę chciałbym to zrobić, w sensie na trzeci poziom. Na trzeci przedmiot. Boże, dzisiaj mi się myli słowo przedmiot z poziomem. Natomiast wygrywam z chłopeczkiem. Także już zapominam o tym, że mi się myli, już jest mi dobrze. I kolejne sklepiki. Dobra, bierzemy sobie złoto tutaj dla pewniaczka. Nie będziemy się dzielić z chłopeczkami, bo czemu? No i tutaj rolujemy, trafiamy Branda. Brand oczywiście w stół obowiązkowo. Daję mu Jeweled Gauntlet, który dla niego czekał. No i patrzę sobie tutaj, skautuję na przeciwników, czy podbierają mi rzeczy, czy podbierają mi neeko, jak się ustawiają. No i podrolowałem. Także ziggs się ulepszył i w tym momencie mam ulepszoną czwóreczkę na froncie i ulepszoną czwóreczkę na tyłach. To jest taka moja złota zasada, że w tym etapie gry, tym 4-1, 4-3, 4-5, takie coś dobrze by było mieć. Także skoro to już jest, to teraz mogę troszkę pooszczędzać. Bo nawet jeśli z każdym nie wygram, to powinienem powygrywać z dużą częścią stołów. No tutaj akurat przegrywamy. Drill level 3, to docelowo miała być ta MF-ka, zobaczymy, jak on to ugryzie. No i na tym kole widzimy Kobuko. Także Kobuko rozbudził naszą wyobraźnię. Ale niestety Kobuko nie możemy wziąć. Natomiast możemy wziąć Urgota. Po pierwsze, jest to jednostka za 5 sztuk złota, co dobrze poprawi naszą ekonomię. I jest tam różdżka, także być może Crown Guard na neeko. No i tutaj nam się trafia Kobuko w sklepie, czyli tak jakby i tak chciał do nas przyjść. Także zamieniamy sobie Poppy, mamy w ten sposób Cyber Boss. I tutaj mam dwa łuki. I to daje mi do myślenia. Różdżkę kładę sobie na neeko i stwierdzam, że kurczę, może ten red buff, no nie mam tutaj antyheala, więc jest mi potrzebny. Także połączyłem. I teraz robię tak, zdejmuję przedmioty z Ziggsa, daję mu red buffa, daję mu Shojina, daję mu Nashora, czyli większość przedmiotów idzie dla niego, bo on jest ulepszony. Natomiast Guardbreaker ląduje na Brandzie. No i w ten oto sposób w mojej głowie troszkę wzmocniłem ten stół. No i walczymy na tego Jaxa carry. Ciekawie zbudowany, bardzo ofensywnie. Pod Rage Blade'a. No i ten Jax carry, powiem szczerze, że dosyć tutaj wytrzymały. Ładnie się trzyma. Zobaczcie, dalej walczy, ale ostatecznie nie dał rady. No byłby broken, jakby dał radę tutaj, naprawdę. Kolejny sklepik. Tutaj nic ciekawego nie widzę. Mam 30 sztuk złota, dlatego będę to dalej trzymał w kieszeni. Albowiem mam 65 punktów zdrowia. Skautuję sobie tutaj chłopeczków. Patrzę, czy ktoś zabiera mi neeko. I ogólnie jeden z tych chłopeczków trzyma jedną neeko. To jest dokładnie ten chłopek.
No i zastanawiam się tutaj, czy to jest przypadek, czy on faktycznie widzi, że ja tutaj mam opcję. No ale nie zniechęcam się, mówię dobra, będę to trzymał dalej, może się sytuacja wydarzy. No i tutaj lecą bomby, walczymy z tą MF-ką. Z tą MF-ką czy nie z tą MF-ką? Ja już nie wiem, czy to druga jest, czy tamta. Natomiast ostatecznie tutaj ciężki pojedynek, ale przegrywamy. Mamy w każdym razie dalej 56 punktów zdrowia, także to nie jest jakiś wielki dramat. Spore zaplecze, spory margines błędu. Tutaj trafia nam się Rengar. No i zastanawiam się, mówię, kurde, czy ja w ogóle będę zbierał tego Rengara? Czy to nie jest tak, że ja zostanę na 5 demon ulicy i ostatecznie sprzedaję go dla ekonomii? Także wchodzę na ten szczebel 40 sztuk złota, a jajco dalej się chce wykluwać. Dobra, kochani, czas na kolejną część kodu. 5, A jak Aneta, U jak Urszula, 31. No i co, rozbijamy kowadełko i tutaj mamy zbroję. Także dokończamy Guardbreaker, który chciałem zrobić na neeko, no i powoli idę w stronę 9 poziomu. Wychodzę z założenia, że skoro mam te czwórki ulepszone, no cóż, nie mam ulepszonego Branda, ale nie będę tutaj na niego czekał. Lepiej wejść już na ten 9 i dodatkowo też może znaleźć Kobuko dwójkę, może też zwiększyć szansę na neeko. Kolejna walka. Dwa komponenty zostawiłem sobie tutaj na benchu, ponieważ chciałbym znaleźć Shojina dla Branda, czyli aktywator, którego mu brakuje. No i tutaj dostajemy w cymbał od tych slayerów, od tego chłopka, co nas wtedy tauntował emotką, ale nie zniechęcamy się. Nie zniechęcamy się, jeszcze się tutaj zrewanżujemy. Popychamy do przodu kawałek. No i tutaj się zastanawiam, czy chcę wejść szybko w ten level i być może jeszcze zwiększyć szansę, że się tutaj utrzymam, dodając jednostkę, czy nie chcę. No mam dodatkową neeko. Także ostatecznie decyduję się wejść. Podrolowuję, szukam tego branda, szukam tych ulepszeń i ostatecznie wystawiam drugą neeko na stół. No i liczę na to, że tutaj zatamuję troszkę stratę tych hapeczków. Chciałbym się wykrwawić do top 4 w najgorszym wypadku. A tu jest ten chłopuś, który trzyma neeko. Niestety on szybko nie odpadnie. Albowiem ma aż 65 punktów zdrowia. Także tutaj niestety dostajemy w cymbał. Ale obie neeko tankowały sobie dzielnie. Także pewnie straciłbym troszkę więcej hapeczków, gdyby nie ta druga neeko. No i kolejne rolowanko, ale mamy też rozbite jajco. Zdejmuję więc rękawiczki z Zairy, przerzucam na Kobuko, otwieram kowadło. Tutaj znajduję kolejne rękawiczki, które wrzucam na drugą neeko.
Kręcę sobie, kręcę, kręcę, znajduję Branda, Brand jest ulepszony i jest też Neeko, który oczywiście kupuję. Mistrzowskie ulepszenie na Shojina, którego zamieniamy w Hiranę. I stwierdzam, że ja tutaj walczę o życie, dlatego te dwie różdżki, które mam, ostatecznie robię na Brandzie, będzie bez aktywatora, ale jak użyję umiejętności, to i tak zada duże obrażenia. Także ja tutaj chcę zwiększyć siłę stołu, bo walczę o życie. I ostatecznie, moi drodzy, tutaj niestety przegrywamy z Rengarem. To daje nam 17 punktów zdrowia. A tutaj mamy kolejne koło. I to jest bardzo ciekawe, bo tutaj są duplikatory. Także nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Ten duplikator nagle zwiększa moje szanse na to, żeby tutaj ładnie powrócić do tej gry. Stwierdzam, że wezmę sobie odkupienie, czyli Redemption, aby wzmocnić mój front. No i dobra. Rolujemy sobie tutaj. Jest Samira w sklepie. Stwierdzam, że Samira byłaby tutaj fajna, zamiast na przykład Mundo. Także ostatecznie wrzucam Samirę i przekręcam jeszcze sklepik. Przekręcam go jeszcze raz oraz jeszcze raz. I widzę kolejną Samirę. I teraz mam zagwozdkę. Czy blokować ten sklep, czy go nie blokować? Lepiej byłoby go nie zablokować, ponieważ moją realną szansą na wygranie tej gry jest zrobienie Neeko trójki. Samira tutaj dużo nie zrobi. Nawet jak ją ulepszę, to ona nie ma przedmiotów. No i za dużo tutaj nie zmieni. Tutaj walczymy na chłopeczka, z którym ostatecznie wygrywamy, eliminując go po drodze. Także w tym momencie będziemy już w top 4, ponieważ okazuje się, że ten smalec tutaj też przegrywa. Także mamy top 4, już jesteśmy bezpieczni, ale może byśmy jakoś to jeszcze wygrali. No i mamy sklepik, rolujemy, trafiamy Neeko i już wiemy teraz, że mamy Neeko trójkę. Ale wiedząc to, czekamy sobie, żeby nie robić zbyt głośnego szumu. Przestawiam sobie tutaj rzeczy, żeby to Redemption było po środku, żeby leczyło jak najwięcej jednostek. No i tutaj na ostatnią chwilę ulepszam Neeko. No i nie przewidziałem tu jednej rzeczy, że ona wyrzuci swoje przedmioty, zostanie w tych rękawiczkach. Także szybko przedmioty na front wrzucam na Ekko, wrzucam coś też na Samirę tutaj, co zostało, żeby mieć lepszy front. Ale Neeko trójka jest przepotężna. I zobaczcie, trafiamy na tego chłopka, co nas pingował. No i co? Karma wróciła, znaki zapytania in your face. Chłopek aż uciekł z planszy, bo się tak tutaj zdygał. No i oto jest karma. Śmiejesz się z chłopeczka? Jesteś cocky? To karma do ciebie wróci, chłopku.
Także mamy tutaj Sweet Justice serwowane na talerzu. No i wypadałoby coś wystawić na ten stół jeszcze. Także w tym momencie wystawiam Aurorę. Z bąbelków trafiamy czempiony, kowadełko. W kowadełku mamy rękawiczki kolejne, które biorę. Tutaj mamy Kobuko, kręcimy dalej. No i jest też Renekton. Renekton stwierdzam, że będzie lepszy niż Aurora, bo da nam suche statystyki zaraz. Ostatecznie rękawiczki daję na Samirę, a Crown Guard na Renektona, gdyż jest bastionem. Postoi sobie z przodu, coś tam potankuje. No i jest ten chłopeczek, co trzyma tą Neeko dalej, zobaczcie. Tak niewinnie ją trzyma, nie sprzedaje jej dalej. Wbiłem trójkę Neeko, ale on dalej ją trzyma. Nasza Neeko robi tutaj pogrom, jest po prostu pancerna, niezniszczalna i po prostu no niszczy chłopeczków. Kolejny sklepik, rolujemy sobie. Nic tutaj nie znalazłem, dlatego skautuję. No i walczymy sobie na Jaxa carry, ale w tym momencie no gra już jest tak naprawdę przesądzona. Ta Neeko carry, Neeko w tym momencie już carry, na trzech gwiazdkach jest niesamowicie silna. I nawet nie mając tych przedmiotów, które miała docelowo na początku, nieważne co jej się trafi, ona jest tak kozacka, że naprawdę robi rzeczy. Także jesteśmy w top 3. Coś tam sobie jeszcze odświeżam, ale nic nie trafiam. No szukam tego Kobuko. No i jest ten kurczę chłopeczek, co z nas się śmiał. I teraz jest miażdżony przez tą Neeko. Jest tłamszony. Tutaj sobie biorę Hand of Justice. Stwierdzam, że może Renekton się ucieszy, jak mu coś takiego dam. Kobuko się ulepsza. Renekton dostaje piąstkę. No i walczymy z Jaxem carry. Nie będzie to dla was zaskoczeniem, że wyrywa na cymbał od Neeko carry. W międzyczasie dostaje też od Zeda, także odpada. No i zostaliśmy w finale z tym chłopeczkiem, co karma mu się wypięła dupskiem do twarzy. Gdzieś tam jeszcze sobie trafiamy Samirę dwójeczkę po drodze. Jakby się coś nie potoczyło, przeżylibyśmy na 2 HP, to się ulepszy. Jeszcze tutaj szybko przestawiłem Ziggsa na lewo w ostatniej chwili, żeby go zaskoczyć, bo ustawił się z prawej. No i chłopeczek jest mocno kasowany. Także piękna giereczka. Dzięki, że jesteście. Zapraszam na streama o 16. Powodzonka w TFT, wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Całuję w cyc.